Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek taki trochę bardziej luźny, ponieważ no, nie ma zbyt dużo fajnego kontentu, który mógłbym dla was zrobić. E, będą nagrody za kwalifikacje, ponieważ jeszcze nie zagrałem kwalifikacji, tak, mamy sobotę, jeszcze nie zagrałem kwalifikacji, w sumie piątek, no ale nieważne. Będą paczki za szlagiery Mistrzostw Świata i pokażę wam, jaką wybrałem kartę z pojedynku Showdown w meczu o trzecie miejsce, które będzie dzisiaj, także zaraz zobaczycie wszystko. E, I co, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Według mnie tylko jedna karta wygląda tak najbardziej interesująco. Oczywiście chodzi o Orsicia, naprawdę świetna karta, cztery na cztery. Nie będę ukrywał, będę za Chorwacją w tym meczu, właśnie dlatego, że zrobiłem Orsicia, no wygląda fenomenalnie tak naprawdę i y, może być napastnikiem, może być lewym pomocnikiem, lewym skrzydłowym, no i wygląda po prostu ciekawie. Wygląda bardzo ciekawie, z upgrade'em może wyglądać przepotężnie tak naprawdę, więc y, mam nadzieję, że Chorwacja dzisiaj da radę, mam nadzieję, że to nie będzie jakaś plątwa czy coś, bo to by było całkiem słabe. I co, ja zrobię teraz ważne mecze, czy tam też szlagiery i za chwilę się widzimy. Okej, moi drodzy, ważne, ważne. Szlagiery skończone, także mamy tutaj pięć paczek. Nie jest to jakieś pięć potężnych paczek, ale zawsze jakieś, jakieś, jakieś karty, kto wie, może wymienna karta Team of the Tournament, ponieważ wyszło Team of the Tournament, oczywiście tutaj macie wszystko pokazane, takie są karty do trafienia. E, I przy okazji też w S B C wyszedł, proszę Państwa, Correa razem z Upamecano, dwa showdowny, które mnie osobiście interesują, ale wyszedł Cristiano Ronaldo w wersji yy, flashback. I problem jest taki, że on jest niezłą kartą, no ma on pięć na cztery, wiadomo, świetny, to jest Cristiano Ronaldo, ale można go połączyć tylko z Portugalczykami, więc pięćset tysięcy monet za taką kartę jest to dosyć dużo według mnie, także ja nie będę go dotykał. Także zaczynamy sobie od paczki z trzema piłkarzami Mistrzostwa Świata osiemdziesiąt plus. Tutaj oczywiście zbieramy po prostu karty, żeby mieć, mieć te siedemset pięćdziesiąt zawodników z Mistrzostw Świata i tyle. Trzy duplikaty, także klasyka. Paczka piłkarzy Electrum Premium. Trzech rzadkich zawodników w środku, więc może jakieś ekrany. O, proszę bardzo, mamy ekrany, spoczko. Hmm, chyba że to Dania. Chyba że to Højbjerg, no to wtedy trochę gorzej, ale osiemdziesiąt trójki warto kolekcjonować. Może teraz dużo, dużo za paczka piłkarzy premium, wróć nie piłkarzy premium, dużo za ta paczka premium po prostu. Ekrany po raz drugi, bardzo fajnie, może osiemdziesiąt pięć tym razem. Hmm?
Nie!
osiemdziesiąt cztery, Muniain. Również takie karty się przydadzą, nie wiem jeszcze dokładnie po co, może być jakaś, jakaś ikona niedługo, jakiś, jakiś pik z ikoną, no nie wiem, no trzeba, trzeba trzymać takie karty po prostu, no może się po prostu, może się przydadzą, może nie. Dobra, dwie paczki wymienne zostały na sam koniec za te, za te ważne mecze. Mieszana paczka piłkarzy Prime, sześciu rzadkich zawodników, więc może tutaj jakiś walkoucior. Brak ekranów niestety. No dobra, to ostatnia paczuszka, ta największa za ukończenie wszystkich, yy, wszystkich tych szlagierów, osiemdziesiąt dwa plus co najmniej, więc chyba ekrany powinny być, mam taką nadzieję. A w środku mamy ekrany? Może walkoucik. Drugi raz Muniain. O, czekajcie, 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 czekajcie. Czy ja skończyłem właśnie dziesiąty level? O proszę, siedemset pięćdziesiąt pięć piłkarzy. No i proszę bardzo, ja już mam dziesiąty poziom zagwarantowany. Elegancko. Wskakujemy sobie do kwalifikacji, gdzie musimy, znaczy musimy po prostu wygrać jeden mecz, żeby mieć rang, nagrodę za rangę czwartą. Taki jest plan. Stestujemy sobie oczywiście mm, Orsicia, którego dam na ławeczkę. Oblak, Milita... Uuu, O kurcze pieczone. Mocno się wylosowało. Także mówię, jedno zwycięstwo po prostu nam starczy dzisiaj, żeby dostać nagrodę za rangę czwartą, więc jest, jest o co walczyć, aczkolwiek widzę, że z tym składem mogą być małe problemy. Dobra, cyk, oczywiście Moise Kean wrócił. Nie będę ukrywał, lepiej mi się gra Moise Keanem niż Vlahoviciem. Głównie dlatego, że Moise Kean ma trochę lepszą sylwetkę, no i jest szybszy i bardziej zwinny, więc no na korzyść dla Moise Keana. No i też Greedy Moise Keanem wygląda troszkę lepiej. Właśnie on, Moise Kean. Pyk, uderzenie. jeden zero, proszę bardzo, Moise Kean, mówię, no nie, nie trzeba mi dużo do szczęścia. Dobra, wpuśćmy sobie tego Orsicia. Prawie zapomniałem, ale tego Orsicia jednak warto testować. Oczywiście jego karta Headliner, nie pamiętam, która to była FIFA, ale karta Headliner z Orsicia to jest bardzo miłe wspomnienia, jak pamiętam, że go zrobiłem. Ciekawe czasy. Ale nie pamiętam, która FIFA, absolutnie nie pamiętam, która to była FIFA. Dobra, Fede Chiesa. Dużo dostał miejsca, Alovairan. Zobaczmy, Orsic, fake shot, uderzenie niestety zblokowane, szkoda. No świetnie, Kostić. Moise Kean. Niestety, lewa noga, ale jeszcze znowu Moise. Cyk, cyk, a, <laughs> troszkę szybciej Orsic. Orsic, ale czemu? Po co z prawej nogi? Skoro można uderzyć lewą, panie Orsic. Orsic, ale czemu? On nie jest prawonożny. To jest niemożliwe, że on jest prawonożny, to był... Ja chciałem tutaj fałszem uderzyć. O, Valverde, świetny odbiór. A Lovajran. Mogłem uderzać. To, to prawda, mogłem uderzać. No, teraz mogłem też uderzać. dwa zero, Moise Kean. Zgodnie z planem. Może teraz. Orsic, ale on... To jest trzy zero, ale czy ja mam ciągle z tej prawej nogi uderzyć? Naprawdę Orsic jest prawonożny? Czy ja naprawdę tak, tak, taką złą pamięć mam? Było zbyt łatwe. cztery zero, ale chyba nie wyjdzie z meczu. Chyba gram z widzem, <laughs> na to wychodzi. Ale muszę zobaczyć, czy ten Orsic faktycznie jest lewo czy prawonożny, bo ja naprawdę zaczynam wątpić. Ja schodzę nim na lewą nogę, a on robi wszystko, żeby uderzyć z prawej, więc ciekawe. Okej. cztery jeden, malutki comeback się szykuje. O, Nazario. Okej. Orsic jest prawonożny. Naprawdę? Byłem w stu procentach pewien, że on jest lewonożny. Niesamowite. Ładnie Orsic, nie ma spalnego. Ale czemu Aloveran mający dziewięćdziesiąt dziewięć tempa nie dobiegnie do tej piłki? Dobre pytanie. Cyk. Orsic. Prawa noga. No, wreszcie, faktycznie prawa noga. Powiedzmy, że teraz już mu uwierzę. No naprawdę, kurczę, oddał ten, ten strzał z prawej nogi w tej pierwszej połowie i to był taki strzał naprawdę gówniany, bo byłem, byłem wtedy w stu procentach pewien, że on jest lewonożny, dlatego tak go usprawiedliwiałem. A tu się okazuje, że on to mógł na luzie wykończyć.
O Jezus, prosto pod nogi Nazario. Dlaczego to tak musiało upaść? I cyk, wypuszczony Aloveran, co oznacza, że cyk. Lobikiem? Nie, nie, ja nigdy, nigdy nie strzelę bramki lobem, po prostu. Nigdy w życiu nie strzelę bramki lobem, ale strzelę bramkę po Bolasie fliku. To jest, to jestem cały ja. Nie potrafię strzelić bramki lobem, ale po Bolasie fliku jasne, nie ma problemu. O! No i tak może strzelać bramki, panie Orsic. O to mi chodziło, dokładnie. siedem trzy. To jakiś hat-trick? Zdążymy jeszcze? Zdążymy chyba, co? Panie Orsic, zdążymy, pięknie, ale taki ekspresowy hat-trick można powiedzieć. No i git. Bardzo fajny debiucik. E, co prawda dosyć późno się przekonałem o tym, że jest prawonożny, ale mimo wszystko myślę, że nie jest to żaden problem. Oddaję ostatni mecz i otwieramy nagrody za kwalifikacje. No więc proszę Państwa, ranga czwarta, sześć winów bite. No wiadomo, najbardziej solidna ranga z wszystkich możliwych dla mnie. Uzupełnijmy foderki, uzupełnijmy sobie dobry humor, trafiając kartę Team of the Tournament. Nie? Są ekrany, może walkout na przykład. Czy kolejny Muniain. Carvajal osiemdziesiąt cztery. No te osiemdziesiąt cztery tak wpadają. Czemu nie? Przyjmę z chęcią oczywiście. Dwie paczuszki za trzydzieści pięć tysięcy monet, panie i panowie. Zobaczmy, czy może Team of the Tournament. Nie, brak ekranów, pomijam. Ostatnia paczka za kwalifikacje. Chodzi na to, że są kolejne nagrody bez, bez żadnej historii. Także, no, chociaż ekrany, może walkoucik jednak, co? Dostaniemy jakiś Mason Mount. Trzy karty osiemdziesiąt cztery dzisiaj trafione. O, to jest kolejna ta paczka zimowi rekruci. Pozwólcie, że otworzymy za FIFA Pointsy, bo w sumie czemu nie? Ostatnio i tak doładowaliśmy, więc to już bez różnicy. Zawsze jakiś fajny kontencik dla widza. Może znowu będą dwa walkouty jak w ostatniej parce? Byłoby całkiem miło. Co będzie w środku? Może Team of the Tournament? Nie, nie ma jako. Malinowski, no niestety. No ale dobrze, że kupiłem za FIFA Pointsy, bo inaczej byśmy mieli dużą lipę. Um, Ferdinand Araujo na P O, okej. Correa i Stoiczkow. Naprawdę? Wow. To jest mój pierwszy mecz w Champions. <laughs> Dziękuję bardzo. Widzę, że to jest Polak, bo ma dwa jeden jeden pięć w niku, także pozdrawiam serdecznie, bardzo mi miło. Dobra, no to ma bilans jeden zero, no trzeba jeszcze raz zagrać. Dobra, no to drugie podejście, moi drodzy. E, tym razem Maldini, De Bruyne, Di Natale, Mbappe. Wow. Jest Moise Kean, uderzenie. O, słupek, a taki... Myślałem, że, że zrobi dłuższy step over, wtedy by wyszło. Alowajran wyprzedził Maldiniego. jeden zero. No jak się wyprzedzi, jak się wyprzedzi obrońca Alowajranem, no to trzeba się tylko modlić tak naprawdę, bo chłop ma taki, taką petardę, że no bądźmy szczerzy.
Moise Kean. I dwa zero. Elegancko. Bardzo miło, przyjemnie, schludnie, z klasą. Cyk. I Rodrigo. O, jakby mu to siadło, to fajnie się złożył. Faj, fajnie się złożył. U, Mbappé. Ruszyłem się dosłownie w to miejsce, gdzie on strzelał. Panie Courtois, to nie było dobre. O nie, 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 Kylian Mbappé, Courtois. Uff, dobra, coś się zaczyna powoli robić niebezpiecznie. Co, no. Czyste wejście! Co? Dobra, Aloveran wypuszczony, to za karę teraz. Maldini nie ma prawa dogonić. Cyk, dziękuję bardzo. Zemsta za brak rzutu wolnego. Oj, teraz mój błąd, to będzie bramka niestety. I jak? Jak on to zrobił? Jak, jak on strzelił bramkę lobem? Jak? Nie da się strzelić bramki lobem. To jest moja teoria spiskowa, że się nie da. Po prostu. O Boże, jasny gwinek porobiony. Kłopoty i to będzie gol. Niedobrze. Nie. Mbappé strzelił mi właśnie cztery bramki. No, Rodrigo. Jest, jest, dobra. To jest dziwny mecz. To jest bardzo dziwny mecz. Dośrodkowanie i skorpionek. Dawno nie strzeliłem skorpionem, nie? Dawno nie strzeliłem skorpionem. No i fajnie. Wygrywamy mecz sześć do czterech, także bilans dwa zero. To się ceni, to się szanuje. To było na tyle. Widzimy się jutro. Jutro nie wiem w sumie co będzie. Zobaczymy. Może coś fajnego się wydarzy w S B C. Pewnie nie, bo jest sobota, no ale zobaczymy. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.